Właśnie.
No dziękuję.
O, my właśnie dziękujemy.
O, dziękujemy paniom.
Dziękujemy. Dziękujemy. Dobra, no to już się mamy.
Mamy drugi
Czołem Wielkiej Polsce.
Ogień.
styczeń.
Ogień się pali, już mamy, dobrze.
Dotarliśmy do grobu Michała
Jak on się nazywa ten synem?
Kozłowski.
Kozłowskiego,
Michał Kozłowski jest
Członek Zarządu Ludowo-Narodowego.
członka Zarządu Ludowo-Narodowego.
Tak.
Bardzo drużynowy Straży,
Drużynowy Straży Narodowej.
tak, Straży Narodowej, sekretarz Grochowskiego oddziału chyba, tak?
Sekretarz tu jeszcze. Zaraz, zaraz, zaraz powiem.
Młodzieży Wszechpolskiej, sekretarz, już dalej poszło,
Zaraz, to jest tak. Sekretarz Grochowskiego
Zjednoczona
Zjednoczonego Młodzieży Wszechpolskiej.
Wszechpolskiej, sekretarz
Sekretarz pracy
napis zamazany, nie bardzo widać.
Polonijnej chyba, wiesz?
Polonijny.
Pracy Polonijnej.
Ten krótki film to jest jedna ofiara
Sekcji chyba tu jest może. Sekcji chyba.
wydarzeń związanych z murem.
O, bo ci się powiększyło to?
Co? Nie.
BZ-a. Jeszcze jakaś organizacja. BZ.
Mhm.
BZ. Członek Polskiej
Członek Polskiej
chyba Młodzieży.
Młodzieży, tak, Szkolnej, tu widzę pod spodem, szkolnej i środek.
Tak. Szkolnej. Trzeba byłoby wodą polać, to może byłoby
Mhm.
Grocza Janie, coś takiego jest. Po
No.
długim, coś takiego, zastrzelony, świętej coś tam pamięci. No i dalej nie mogę doczytać się. Chyba że tu jeszcze coś na dole.
Mhm.
Może te kwiatki jeszcze odsunę, może kamera by jeszcze... A może byś przybliżyła się, Halinka, bardziej.
No właśnie, przepraszam cię, przejdź.
No, przejdź. Postaraj się jeszcze nakręcać jeszcze to.
O właśnie, to jest ten Michał Kozłowski, tu jest właśnie ten napis.
I tu pomalutku daj, daj. Daj, może ja wezmę ręką, przejadę.
Czekaj,
Daj, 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 daj.
no przejdź i pokażę.
Już, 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 tak, tak.
To tak.
Szybciej. No, Sławek już poszedł.
Poszedł już?
Tak. Może nam się uda rozszyfrować te napisy, jak już będziemy w Łodzi. Nie wiemy, z jakiego powodu został zastrzelony.
I tu jeszcze coś jest.
Pobity, coś tam. 8, 2, 7, 1000. No ale już nagrywa się.
Ale dobrze mi łapie. 27 rok, coś jest. O.
A tutaj masz nyki coś po
Jeszcze tu niżej to pojadę.
Michał Kozłowski, członek Związku Ludowo-Narodowego, drużynowy Straży Narodowej, sekretarz Grochowskiego Zjednoczenia Młodzieży Wszechpolskiej
A, poszło. Teraz tu jeszcze to. O chodzi. Nie mogę zjechać, a tu nie. O, teraz chyba będzie dobrze.
Pracy, sekretarz Pracy Polskiej, nie wiem, powiedzcie czy jak, członek jeszcze. No dobrze, to rozszyfrujemy, o co to chodzi.
Bo już.
Dziękuję serdecznie za uwagę. Czołem Wielkiej Polsce.
No to
Czołem. Czołem.
jeszcze ciebie pokażę i siebie.
Jak ty to pokazałeś z tej strony?
I dzisiaj jest data, który? 2 styczeń 2023 rok.
Przyjechaliśmy na grób
Tak, z miasta Łodzi, tutaj na cmentarz Bródno, do Romana Dmowskiego.
przy tej okazji.
Bo dzisiaj jest rocznica śmierci Romana Dmowskiego i dzisiaj jesteśmy o 12 godzinie będzie cała ta impreza. Zobaczymy, ilu ludzi przyjdzie. I chcieliśmy pokazać właśnie tutaj tego członka Stronnictwa Narodowego. Jeszcze raz pokażemy tutaj i gdzie się to mieści. Proszę, to jest tak.
Tak się mieści. Tutaj. A z tamtej strony jest wejście na cmentarz Bródnowski i po prawej stronie tam, tu nie, tam gdzie są ci ludzie, to tam jest grób Romana Dmowskiego.
O, patrz. Zobacz, 47A, to tu będzie 47.
Aha. A no tak.
46.
No tak, tutaj przy alei, przy 47A.
Nie, nie, nie.
No przy 47A, no przed.
Nie, nie, bliżej.
No, ale nie wiem jaka tam jest, tam na słupku.
To będzie 4.
Nie, nie targujmy się, w każdym razie, że przy słupku 47A. Tu jest tutaj ten grób. Dobra, to kończymy. Gdzie tu naciskasz?
Tu.
Nie tu, tu.